Hej, z tej strony Sirek Smokus, a dzisiaj zagram sobie w Minecrafta. Troszeczkę laguję, bo gram na laptopie. No i co? Nie działa Triplicator? Nie działa. Oj. Ale dobra. Eee, co? Eee, pomyślę jeszcze, bo um, chcę powrócić też do dawnego kanału. Dużo ludzi może zna na tamten kanał. Może nie z tego kanału, bo tutaj akurat mam mało subskrypcji. Nie pamiętam ile. Ale tam mam dużo więcej. Czyli jak dla mnie, takiego początkującego. Mm. Oj, teraz słuchajcie, ja sobie postaram wgrać jeszcze jakieś tam później mody. Oczywiście. Bo są, jak widzicie, Mo Creatures jest. Więc nie jest bez zarzutów. Nie, że coś tam, ojej, jeden mod dodany albo w ogóle. Nie, jakieś tam dodałem. Mm. <laughs> A jest takie coś? Nie ma takiego czegoś? Dobra. Oj, po co ja to zrobiłem? Mogłem zrobić od razu. Okej. Teraz mogę się posługiwać tylko jedynką, dwójką, żeby przemieniać. Ale... Okej. Może, no bo mój brat zniszczył myszkę. No dobra. Mam nadzieję, że wam się spodoba w ogóle ten odcinek i czy będę prowadził go dalej, czy nie. Zobaczę się. Hej, co to jeszcze powiedzieć? Może chcecie z kimś jeszcze jakieś odcinki? Nie wiem. Cokolwiek. Bo żeby był. Bo samemu tak granie. Ale... Um, o, patrzcie. Ale się wykopywało, to się nie mylę w um, kamienny. Ale miał już stać. Dobra. O. Triplicator mamy wgrany, no i co, nie działa, nie? O kurde blade. Spróbuję to zasłonić. Tam. Bo Skype. Inny mam włączony. Taki już wgrany. No. Jak mówiłem, jest pięknie. Wszystko. Oj. Mi się mylić.
Zapomniałem, że jest dziewięć. Dobra, tak trochę przynudzam. No i troll. Żelazko. Dostałem w łeb. Żelazkiem. Um. Dobra, stać nas już, jak widać, na troszeczkę itemów. Spróbuję jak najdłużej robić odcinki i robić odcinek, um, wysyłać go na, wysyłać go na drugi dzień. Bo wiem, że się, bo ja wiem, że będę tam nagrywał trochę w późniejszy, bo się okaże. A spróbuję nagrać przynajmniej jakąś, no coś miłego, dobrego. Żeby nie była sklawa, tak jak teraz. No teraz takie wprowadzenie, chcę was, chcę was, wam pokazać, co tam jest. Ale spróbuję w następnym odcinku mm, Triplicator ogarnąć. No chamie, gin. A ja mam, a ja nie mam na peaceful, nie? No nie, bo ja tak... No tak, pięknie, peaceful. Normal. Patrz, teraz tygryskiem się pobawimy. No i co? Pięknie. Piknie. <laughs> Cześć, pieski. Dobra, na tym biomie wiem, że nic takiego ciekawego nie znajdę. Więc mógłbym się kierować w inną stronę. Tutaj następny. Tu. Widziałaście to? Okej, spróbuję jeszcze. Jeszcze Optifine wgram. Hmm, zobaczcie jeszcze, ile to już nagrywam. pięć minut, no właśnie. To dzisiaj takie tylko wprowadzenie do... Mm, no, że będę prowadził serię przynajmniej przez jakieś no dziesięć odcinków, nie? Lub więcej, zobaczymy. Jak yy, to będzie. O, z tego nie ma dropu w ogóle prawie. Hu! Dobra. No, no to trzymajcie się. Cześć!